Pośród burzy nienawiści i uprzedzeń matka znajduje się na krawędzi utraty wszystkiego, co kocha. Los zmusza ją jednak do poniesienia konsekwencji swoich wyborów, gdy jedynym, który może ją uratować, jest ten, którym gardziła najbardziej. Przygotuj się na emocjonalną podróż, w której miłość stawia czoła nienawiści, a przebaczenie staje się jedynym wyjściem. Wiatr wiał gwałtownie, jakby sama natura próbowała ostrzec Samantę przed zbliżającą się katastrofą, ale została zaślepiona nienawiścią, którą kultywowała przez dziesięciolecia. Jej córka Felicity patrzyła z niedowierzaniem na tę kobietę, która w przeszłości była synonimem bezpieczeństwa i miłości. Teraz przed nią stała zniekształcona postać, trawiona u, których Felicity nigdy nie była w stanie zrozumieć. Jeśli odważysz się poślubić tego czarnego mężczyznę, wydziedziczę cię bez litości, krzyknęła Samantha głosem wypełnionym jadem, który w tej chwili wydawał się silniejszy niż jakakolwiek więź krwi. Słowa przecięły Felicity niczym ostre ostrza. Jej serce, które biło na wspomnienie ciepłego uśmiechu Marka, dotyku jego dłoni, dzięki któremu zapomniała o świecie, zostało zdruzgotane okrucieństwem matki. Felicity spotkała Marka w zwyczajny dzień, który wkrótce stał się niezwykły. Była w centrum handlowym, rozproszona, kiedy jej oczy się spotkały. Mark był mężczyzną o magnetycznej prezencji, o skórze ciemnej jak heban i oczach świecących intensywnością, która natychmiast ją rozbroiła. Każde kolejne spotkanie tylko pogłębiało łączącą ich więź. Przyciąganie było nie do odparcia, jak ogień, który nie chciał ugasić, trawiąc ich pożądaniem i pasją. Kiedy jej dotknął, świat wokół niej zniknął, a jedyne, co istniało, to przytłaczające ciepło, które dzielili. Mark był kimś więcej niż tylko kochankiem, był jej schronieniem. Wraz z nim Felicity odkryła znaczenie wszechogarniającej pasji, czegoś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyła. Każdy wymieniany pocałunek, każdy szept do ucha, każda noc ich splecionych ciał była potwierdzeniem głębokiej i wszechogarniającej miłości, którą darzą siebie nawzajem.
Pożądanie między nimi było tak intensywne, że zdawało się przeczyć jakiejkolwiek logice i powodowi. Felicity wiedziała od chwili, gdy go poznała, że jej życie nigdy nie będzie takie samo. Mark sprawił, że poczuła, że żyje, jak nikt nigdy wcześniej. Ale teraz ta miłość, która sprawiła, że unosiła się na wodzie, miała zostać uduszona przez nietolerancję jej własnej matki. Felicity próbowała odwoływać się do przeszłości, do miłości, którą kiedyś okazała jej Samantha. Kocham go, mamo, błagał, a łzy spływały mu po twarzy. On sprawia, że jestem szczęśliwy jak nikt inny. Ale Samantha była zaślepiona wściekłością i nie była w stanie dostrzec tego, co było przed nią. Nie rozumiesz, kontynuowała Felicity głosem załamującym się, gdy przypomniała sobie noce, w których Mark ją trzymał, podczas gdy świat wokół nich zdawał się rozpadać. On naprawdę mnie widzi, kocha mnie taką, jaką jestem, nie prosząc o nic w zamian. Ale Samantha, niezrażona, zwróciła się do córki lodowatym spojrzeniem i wypchnęła ją z domu. Jeśli za niego wyjdziesz, zapomnij, że masz matkę. Drzwi zamknęły się z hukiem, który odbił się echem w duszy Felicity, jakby ktoś siłą wyrywał jej część. Na zewnątrz zaczęła się burza. Deszcz padał ciężkimi płatami, a zimno przenikało do jej kości. Ale Felicity nie poruszyła się. Ciągle waliła w drzwi, krzyczała, błagała matkę, aby ją wysłuchała, aby przyjęła odnalezioną miłość. Ale Samantha nie poddała się i zdruzgotana Felicity została zmuszona do przemierzania ciemnych, zalanych ulic, z bosymi stopami w zimnej wodzie, czując się bardziej samotna niż kiedykolwiek. Ślub odbył się w kameralnej ceremonii, podczas której wymieniono przysięgi miłości z intensywnością, która wprawiała powietrze wokół nich wibrujące. Felicity czuła się pełna, kompletna, jakby nic innego nie liczyło się przy Marku. Żyli dla tych chwil, dla ciepła wspólnych nocy, dla szeptu wiecznych obietnic, gdy świat wokół nich spał. Jednak w głębi serca Felicity wciąż pragnęła czegoś więcej, przebaczenia matki. Mijały miesiące i ku jej radości Felicity odkryła, że jest w ciąży. Wiadomość rzuciła nowe światło w oczy Marka i razem zaczęli wyobrażać sobie przyszłość, jaką czeka ich jako rodzina. Jednak szczęście, które odczuwali, było skażone strachem przed reakcją Samanthy.
Mimo to Felicity, pełna optymizmu, wierzyła, że przybycie wnuka zmiękczy serce jej matki. W dniu narodzin Daniela serce Felicity niemal eksplodowało radością. Trzymała chłopczyka w ramionach i widziała w nim idealne połączenie wszystkiego, co kochała w Marku i w sobie. Z odnowioną nadzieją wezwał matkę do szpitala, ale kiedy Samantha przybyła i zobaczyła wnuka, natychmiast spotkała się z odmową. Felicity znów poczuła, jak pęka jej serce, gdy zobaczyła pogardę w oczach matki. Czas płynął do przodu, a Felicity, przy niezachwianym wsparciu Marka, wychowała Daniela w domu pełnym miłości i ciepła. Ale dystans między matką a córką był nie do naprawienia. Kiedy Mark i Felicity zginęli w tragicznym wypadku, Daniel został sam, ale był zdeterminowany, aby uczcić dziedzictwo miłości, jakie pozostawili mu rodzice. Wiele lat później, kiedy starsza i chora Samantha potrzebowała przeszczepu nerki, na ratunek przybył Daniel. Nawet w obliczu całej nienawiści, jaką okazywała mu babcia, Daniel, z sercem ukształtowanym przez hojność rodziców, nie wahał się zaoferować jej pomocy, której tak potrzebowała. Szok Samanty, gdy odkryła, że jej wnuk, którym gardziła przez całe życie, był jej wybawicielem, był ogromny. W końcu zrozumiała głębię swoich błędów i to, jak bardzo była zaślepiona nienawiścią. Po udanej operacji Samantha, wciąż oszołomiona odkryciem śmierci córki, wpadła w morze żalu i żalu. Słowa Daniela, że już jej przebaczył, przyniosły pewną ulgę, ale ciężar poczucia winy nadal nad nią wisiał. Podczas gdy Daniel opiekował się babcią z takim samym oddaniem i miłością, jakich nauczyli go rodzice, Samantha była zmuszona stawić czoła konsekwencjom swoich czynów. Zbyt późno uświadomiła sobie, że zamieniła miłość córki i wnuka na irracjonalne uprzedzenia, które pozostawiły ją pustą i samotną. W ostatnich latach swojego życia Samantha poświęciła się kochaniu i ochronie Daniela, próbując w jakiś sposób nadrobić błędy przeszłości. A w samotne noce szeptała w pustkę: przykro mi, Felicity. Przykro mi, Marku. Wiedziała, że nigdy nie będzie w stanie całkowicie się odkupić, ale miała nadzieję, że gdziekolwiek się znajdują, jej córka i zięć wiedzą, że mimo wszystko poznała wartość miłości, której kiedyś odmówiła. Lata mijały, a Samantha, już w podeszłym wieku, poczuła ciężar swoich wyborów.
Daniel, młody mężczyzna, którym kiedyś gardziła, stał się światłem w jej mrocznym życiu. Był jedyną rodziną, jaka jej pozostała i chociaż kontynuowała dziedzictwo miłości i współczucia rodziców, Samantha wiedziała, że nigdy nie będzie w stanie naprawić szkód, które wyrządziła. Daniel opiekował się nią z cierpliwością i poświęceniem, które dotykały ją codziennie. Samanthie trudno było zrozumieć, jak ktoś, kogo traktowała z taką pogardą, mógł odpowiedzieć taką życzliwością. Każdy przygotowany posiłek, każda wspólna rozmowa wydobywały na powierzchnię ból żalu, jaki niosła w sobie. Słowa, które tak bał się wypowiedzieć, wisiały w powietrzu, zawsze na krawędzi jego drżących warg. Tak mi przykro. Pewnej nocy, gdy Daniel pomagał babci spać, zauważył melancholijny wyraz jej twarzy. Babciu, czy wszystko w porządku? Zapytał zmartwiony. Samantha głosem przełamanym emocjami w końcu pozwoliła sobie powiedzieć to, co tak długo nosiła w piersi. Danielu, mój drogi, nie ma dnia, żebym nie żałował wszystkiego, co zrobiłem. Nienawiści, którą żywiłem. Miłości, którą odrzuciłem. Straciłem córkę, straciłem szansę poznania ciebie i teraz wszystko pozostał mi ciężar tych strat. Daniel trzymał babcię za rękę, a jego wyraz twarzy był łagodny i pełen zrozumienia. Babciu, to, co minęło, zniknęło. Wierzę, że gdzieś moja mama i tata widzą, co razem budujemy. Zawsze mnie uczyli, że przebaczenie nie jest dla innych, ale dla nas samych. Wybaczyłem ci dawno temu, bo wiedziałem, że trzymanie urazy tylko odciągnie mnie od lekcji, których mnie nauczyli. Teraz liczy się to, co zrobimy z czasem, który nam jeszcze pozostał. Kiedy słuchała słów Daniela, po twarzy Samanthi płynęły łzy. Był odbiciem miłości i dobroci, której tak długo odmawiała. I tej nocy, gdy wiatr delikatnie wiał przez okna, zrobiła coś, czego nie robiła od dziesięcioleci. Modliła się. Nie dla siebie, ale dla spokoju tych, których utraciła, i dla nadziei, że gdziekolwiek byli, Felicity i Mark będą mogli jej wybaczyć. W ciągu następnych dni Samantha zaczęła zauważać w sobie przemianę. Noce, które niegdyś nękały koszmary żalu, ustąpiły miejsca snom, w których widziała uśmiechniętą córkę, trzymającą Daniela w ramionach.
Miałem wrażenie, że w jakiś sposób Felicity próbowała jej powiedzieć, że wszystko jest w porządku i że w końcu znalazła spokój, którego szukała. Daniel z kolei nadal był niezachwianym wsparciem swojej babci. Zabierał ją, by ponownie odwiedziła miejsca, które kiedyś były ważne dla jej matki, takie jak stary dom, w którym dorastała Felicity, i szkoła, w której się uczyła. Każda wizyta była krokiem w stronę uzdrowienia, sposobem na ponowne połączenie się ze wspomnieniami, które kiedyś ją raniły, ale teraz zaczynały przynosić ukojenie. Pewnego ranka, spacerując po parku pełnym kwiatów, Samantha zatrzymała się przed ogromnym, liściastym drzewem. Daniel, zauważając odległe spojrzenie babci, zapytał: „Babciu, o czym myślisz?" Uśmiechnęła się, smutnym uśmiechem, ale pełnym akceptacji. Myślę o tym, jak szybko mija czas, Danielu. Jak marnujemy cenne chwile na tak małe, nieistotne rzeczy, gdy tak naprawdę liczy się tylko miłość, którą dajemy i otrzymujemy. Spędziłam tyle czasu na nienawiści, tyle czasu uwięziona w uprzedzeniach, że prawie straciłam okazję, aby poznać siebie jak najlepiej, poprzez ciebie. Daniel mocno przytulił babcię. Zawsze tu będę, babciu. Liczy się to, że się nauczyłeś, że się zmieniłeś. I to, to się liczy. W ciągu następnych miesięcy Samantha zaczęła bardziej angażować się w życie Daniela. Poznała jego przyjaciół, odwiedziła miejsca, w których bywał i po raz pierwszy zaczęła patrzeć na świat jego oczami. Kolor skóry, niegdyś źródło podziałów, stał się prostą częścią pięknej różnorodności, która była tak długo zaniedbywana. Samantha zdecydowała się przeznaczyć resztę swojej fortuny na fundację, która będzie promować równość rasową i edukację dla młodzieży w niekorzystnej sytuacji, aby uczcić pamięć Marka i Felicity. Z pomocą Daniela stworzyła programy stypendialne i wydarzenia społeczne, dzięki którym każdy młody człowiek mógł mieć możliwości, które Mark, przy całej swojej dobroci i talencie, doceniłby. Wreszcie, pewnego wiosennego popołudnia, gdy słońce zaszło za horyzontem, Samantha poczuła spokój, za którym tęskniła. Siedząc w swoim ogrodzie, obok Daniela, zamknęła oczy i pozwoliła sobie na uśmiech, nie po raz pierwszy, ale w sposób, jakiego nie robiła od dawna, z lekkim sercem, z pewnością, że choć przeszłości nie można było zmienić, przyszłość wciąż niosła ze sobą możliwości odkupienia.
I tak, gdy światło dzienne przygasło, Samantha szepnęła do wiatru. Dziękuję, Felicity. Dziękuję, Mark. Mam nadzieję, że zobaczą, co robimy, i będą dumni. Daniel, trzymając babcię za rękę, poczuł delikatny wietrzyk muskający jego twarz, jakby wszechświat odpowiadał na tę cichą prośbę. Uśmiechnął się, pewien, że gdzieś jego rodzice też się uśmiechają, dumni z dziedzictwa miłości, które mimo wszystko udało im się pozostawić po sobie. W tym momencie Samantha w końcu odnalazła spokój, którego szukała i wiedziała, że miłość, mimo że przyszła późno, wciąż była najcenniejszą rzeczą, jaką mogła ofiarować. Jeśli spodobała Ci się ta ekscytująca historia, zostaw lajka i subskrybuj kanał, aby poznać więcej namiętnych historii miłosnych. Do następnego razu!